Hej kochana, czy słyszałaś o takim pojęciu jak równowaga P E H? W dzisiejszym filmie opowiem Ci, co to takiego i jak duży wpływ ma na nasze włosy. Zapraszam do oglądania. Co to jest równowaga P E H włosów? Równowaga P E H, czyli proteiny, emolienty i humektanty, to kluczowy koncept w pielęgnacji włosów, który pomaga utrzymać zdrowe i piękne włosy. Równowaga P E H włosów polega na dostarczeniu włosom odpowiedniej ilości nawilżenia, wygładzenia i wzmocnienia w zależności od ich potrzeb. Każdy rodzaj włosów może wymagać innej równowagi P E H. Jak osiągnąć równowagę P E H włosów? Określ swoje włosy. Pierwszym krokiem jest zrozumienie swojego rodzaju włosów i ich potrzeb. Sprawdź porowatość włosów. Czy są niskoporowate, średnioporowate lub wysokoporowate. Skoncentruj się również na elastyczności i kondycji włosów. Proteiny. Jeśli Twoje włosy są łamliwe, suche oraz zniszczone, mogą potrzebować protein. Włącz do swojej pielęgnacji produkty zawierające właśnie proteiny, takie jak odżywki lub maski proteinowe. Emolienty. Włosy, które są suche, szorstkie lub tracą wilgoć, mogą korzystać z emolientów. Humektanty. Jeśli Twoje włosy są suche, lecz nie przesadnie łamliwe, humektanty mogą pomóc w utrzymaniu nawilżenia. Monitoruj włosy. Regularnie obserwuj, jak reagują Twoje włosy na różne produkty i składniki. To pomoże Ci dostosować swoją pielęgnację i utrzymać właściwą równowagę P E H. Staraj się nie przesadzać z proteinami, emolientami ani humektantami. Zbyt duża ilość może przynieść odwrotny efekt i zaszkodzić włosom. Regularne strzyżenie. Nie zapominaj o regularnym strzyżeniu włosów, aby pozbyć się rozdwajających się końcówek i utrzymać elastyczność. Zbilansowana dieta i nawodnienie. Pamiętaj, że zdrowa dieta i odpowiednie nawodnienie mają wpływ na kondycję włosów. Pielęgnacja włosów oparta na równowadze P E H to proces, który wymaga czasu i cierpliwości. Warto dostosować swoją pielęgnację do unikalnych potrzeb. Być może będziesz potrzebować eksperymentować, zanim odnajdziesz idealną równowagę P E H dla swoich włosów. Ale efekty będą tego warte, gdy osiągniesz zdrowe, lśniące i elastyczne włosy. Proteiny i ich znaczenie dla włosów oraz równowagi P E H. Proteiny są niezwykle ważnym składnikiem w pielęgnacji włosów, ponieważ stanowią główny budulec włosa. Włosy składają się głównie z białka keratyny. Proteiny pomagają wzmocnić włosy, przywrócić im elastyczność i odbudować strukturę. Rodzaje protein. Istnieją różne rodzaje protein stosowanych w produktach do pielęgnacji włosów. Najpopularniejsze proteiny to keratyna. Są to proteiny, które występują naturalnie we włosach. Produkty zawierające keratynę pomagają w naprawie zniszczonych włosów i nadają im siłę. Proteiny jedwabiu wygładzają włosy, nadają im miękkość i połysk. Proteiny sojowe pomagają wzmocnić włosy i zapobiegają łamliwości. Po czym poznać niedobór protein we włosach? Łamliwość włosów. Jeśli zauważysz, że Twoje włosy są słabe, łamią się nawet przy delikatnym czesaniu lub stylizacji, może to być oznaka niedoboru protein.
Elastyczność. Zdrowe włosy są elastyczne i mogą wracać do pierwotnego kształtu po rozciągnięciu. Włosy pozbawione wystarczającej ilości protein mogą stawać się mniej elastyczne i bardziej podatne na uszkodzenia. Włosy puszące się. Niedobór protein może sprawić, że włosy stają się bardziej podatne na puszenie i trudniejsze do ujarzmienia. Utrata naturalnego połysku. Włosy pozbawione protein mogą wydawać się matowe i pozbawione naturalnego blasku. Trudności w stylizacji. Jeśli trudno Ci osiągnąć oczekiwane efekty podczas stylizacji włosów, może to być spowodowane brakiem protein, który nadaje włosom odpowiednią strukturę. Uszkodzenia chemiczne lub termiczne. Jeśli Twoje włosy były poddawane częstym zabiegom chemicznym, takim jak farbowanie lub często korzystasz ze sprzętów do stylizacji na gorąco, to mogą one potrzebować dodatkowej opieki proteinowej, aby się odbudować. Jeśli zauważysz te objawy u swoich włosów i podejrzewasz niedobór protein, warto rozważyć stosowanie produktów do pielęgnacji włosów zawierających proteiny. Pamiętaj o równowadze P E H. Nadmiar protein może zaszkodzić włosom. Jak stosować proteiny na włosy? Wybierz odpowiedni produkt z proteinami. Na rynku dostępne są różne produkty do pielęgnacji włosów zawierające proteiny, takie jak maski, odżywki lub kuracje proteinowe. Wybierz produkt, który najlepiej odpowiada Twoim potrzebom i typowi włosów. Korzystaj z zabiegów pielęgnacyjnych na włosy. Zabiegi takie jak keratynowe prostowanie włosów pomagają Ci zregenerować i wzmocnić włosy. Keratyna, która zawarta jest w produktach wykorzystywanych do zabiegów, pozwala na uzupełnienie ubytków we włosach. Określ częstotliwość. Częstotliwość stosowania protein zależy od stanu Twoich włosów. Jeśli masz silnie zniszczone włosy i potrzebują natychmiastowej poprawy, możesz rozważyć stosowanie produktów z proteinami raz lub dwa razy w tygodniu. W przypadku włosów w lepszym stanie raz na dwa tygodnie może być wystarczające. Myj włosy. Przed aplikacją produktu proteinowego umyj włosy szamponem. Włosy muszą być czyste, aby proteiny mogły skutecznie zadziałać. Aplikuj produkt proteinowy. Nałóż wybrany produkt proteinowy, na przykład maskę z keratyną, na wilgotne włosy. Możesz równomiernie rozprowadzić go po całej długości włosów, skupiając się szczególnie na bardziej zniszczonych obszarach lub końcówkach. Odczekaj wskazany czas. Czas, przez który należy pozostawić produkt na włosach, zależy od instrukcji na opakowaniu. Zazwyczaj wynosi on od kilku do nawet pół godziny. Nie przekraczaj zalecanego czasu, aby uniknąć nadmiernego obciążenia włosów. Dokładnie spłucz. Po upływie wskazanego czasu spłucz produkt proteinowy dokładnie z ciepłą wodą. Upewnij się, że produkt nie został na włosach. Zastosuj odżywkę nawilżającą. Po zastosowaniu produktu proteinowego możesz dodatkowo użyć nawilżającej odżywki, aby je nawodnić. Suszenie włosów i stylizacja. Teraz możesz przejść do suszenia włosów i swojej rutyny stylizacji. Monitorowanie efektów. Obserwuj reakcję swoich włosów na produkty z proteinami. Jeśli zauważysz pozytywne zmiany, kontynuuj stosowanie w okresach, gdy włosy tego potrzebują.
Emolienty. Emolienty to substancje, które nawilżają i wygładzają włosy, nadając im miękkość i gładkość. W kontekście równowagi P E H emolienty są odpowiedzialne za utrzymanie wilgoci we włosach oraz tworzenie warstwy ochronnej na powierzchni włosa. Emolienty w pielęgnacji P E H. Przykłady emolientów. Oleje roślinne, oleje takie jak olej kokosowy, oliwa z oliwek czy olej arganowy są często stosowane jako emolienty. Są bogate w kwasy tłuszczowe i pomagają utrzymać wilgoć we włosach. Masła roślinne. Masła takie jak masło shea i masło kakaowe są również emolientami, które pomagają nawilżyć i wygładzić włosy. Silikony. Niektóre produkty do pielęgnacji włosów zawierają silikony, które tworzą warstwę ochronną na powierzchni włosa, nadając im gładkość i połysk. Kiedy stosować emolienty? Emolienty są szczególnie korzystne dla włosów, które są suche, szorstkie lub podatne na puszenie się. Jeśli masz włosy z tendencją do nadmiernego wysuszenia, mogą one pomóc w utrzymaniu nawilżenia i elastyczności. Możesz stosować emolienty jako część swojej rutyny pielęgnacyjnej, na przykład w postaci olejku do włosów lub maski, na przykład z masłem shea. Po czym poznać nadmiar emolientów? Włosy wydają się przetłuszczone i ciężkie. Nadmiar emolientów, takich jak oleje czy masła, mogą sprawić, że włosy będą przetłuszczone i ciężkie. Włosy mogą opadać płasko na skórę głowy, a uczucie obciążenia może sprawiać dyskomfort. Brak objętości. Nadmiar emolientów może sprawić, że włosy będą pozbawione objętości i będą łatwiej się plątać. Trudności w stylizacji. Nadmiar emolientów może utrudnić stylizację włosów, ponieważ produkt może nieprawidłowo reagować z innymi kosmetykami do stylizacji, takimi jak lakiery do włosów lub pianki. Szybsze przetłuszczanie się włosów. Nadmiar emolientów może przyczynić się do szybszego przetłuszczania się włosów i nadmiernego wydzielania sebum. Trudności w utrzymaniu czystości skóry głowy. Emolienty mogą sprawić, że skóra głowy staje się trudniejsza do oczyszczenia, co może prowadzić do problemów z nadmiernym łojotokiem i problemami skórnymi. Aby uniknąć nadmiernego stosowania emolientów, ważne jest dostosowanie ilości i rodzaju produktów do indywidualnych potrzeb. Osoby o włosach cienkich i tłustych mogą potrzebować mniejszej ilości emolientów niż te z włosami grubszymi i suchymi. Humektanty. Co to takiego i kiedy je stosować? Humektanty to substancje, które przyciągają wilgoć i pomagają w utrzymaniu jej we wnętrzu włosów. Pomagają one utrzymać nawilżone i elastyczne włosy. Przykłady humektantów. Gliceryna to jeden z najpopularniejszych substancji nawilżających stosowanych w produktach do pielęgnacji włosów. Przyciąga wilgoć do włosów i utrzymuje ją. Miód. Miód jest naturalnym humektantem, który nawilża włosy i nadaje im blask. Pantenol, czyli witamina B pięć, pomaga w nawilżeniu włosów i poprawia ich elastyczność. Kiedy warto stosować produkty zawierające humektanty? Przesuszone włosy. Humektanty są szczególnie skuteczne w pielęgnacji włosów, które są suche, szorstkie lub pozbawione wilgoci. Stosowanie produktów z humektantami pozwala przywrócić włosom nawilżenie i elastyczność.
Włosy narażone na wysuszenie. Jeśli Twoje włosy są narażone na negatywne działanie czynników zewnętrznych, które mogą powodować utratę wilgoci, takich jak słońce, wiatr czy częsta stylizacja na gorąco, produkty zawierające humektanty pomagają w zachowaniu wilgoci we włosach. Klimat o niskiej wilgoci. W suchym klimacie, gdzie powietrze jest mało wilgotne, włosy mogą łatwo tracić nawilżenie. Produkty z humektantami pomagają przyciągnąć i utrzymać wilgoć we wnętrzu włosów, chroniąc je przed wysuszeniem. Podczas chłodniejszych miesięcy. Zimowe warunki mogą sprawić, że włosy stają się bardziej podatne na przesuszenie. Stosowanie humektantów w okresie zimowym może pomóc w utrzymaniu wilgoci we włosach. W celu zdefiniowania skrętu lub loków. Produkty zawierające humektanty mogą pomóc w zdefiniowaniu naturalnego skrętu lub loków, utrzymując wilgoć i kształt włosów. Jako dodatkowa warstwa nawilżająca. Humektanty można stosować jako dodatkową warstwę nawilżającą w pielęgnacji włosów. Możesz dodać je do ulubionej odżywki lub maski, aby zwiększyć zdolność nawilżającego produktu. Pamiętaj jednak, że nadmiar humektantów w wilgotnym środowisku może powodować nadmierną absorpcję wilgoci i skutkować przeciwnym efektem. Dlatego ważne jest dostosowanie humektantów do aktualnych potrzeb włosów i otoczenia, w którym się znajdujesz. Pielęgnacja w zgodzie z P E H. Ułóż swój indywidualny plan. W kontekście P E H równowaga pomiędzy proteinami, emolientami i humektantami jest kluczowa, ponieważ każdy z tych składników odgrywa inną rolę w utrzymaniu włosów w doskonałej kondycji. Zrozum swoje włosy. Pierwszym krokiem jest zrozumienie własnych włosów. Określ ich rodzaj oraz jaką mają porowatość. Sprawdź, czy są suche, szybko się przetłuszczają, czy są normalne. Określ swoje potrzeby. W zależności od wyników analizy włosów określ, jakie mają potrzeby Twoje włosy. Czy potrzebują wzmocnienia, czyli protein, nawilżenia, czyli humektanty, czy wygładzenia, emolienty. Wybór odpowiednich produktów. Na podstawie potrzeb swoich włosów wybierz produkty do pielęgnacji, które zawierają odpowiednie składniki. Oto przykłady produktów z każdej kategorii. Proteiny. Wybierz odżywki lub maski proteinowe. Stosuj je w zależności od stanu swoich włosów. Pomogą Ci wzmocnić włosy. Emolienty. Używaj olejków roślinnych, masła shea oraz kakaowego lub produktów zawierających te składniki, aby wygładzić włosy. Humektanty. Produkty z gliceryną, pentanolem i miodem pomogą nawilżyć włosy. Opracowanie rutyny pielęgnacyjnej. Stwórz regularną rutynę pielęgnacyjną dostosowaną do potrzeb swoich włosów. Uwzględnij mycie, głęboką pielęgnację i stylizację. Indywidualnie dostosuj częstotliwość stosowania produktów P E H. Monitorowanie reakcji włosów. Bądź świadomy zmian w kondycji swoich włosów. Jeśli widzisz, że włosy stają się nadmiernie kruche lub przetłuszczające się, być może musisz zmienić poszczególne składniki P E H. Profesjonalna pomoc. W razie wątpliwości lub problemów z pielęgnacją włosów zawsze możesz skonsultować się z profesjonalnym stylistą lub trychologiem. Mogą pomóc Ci w dostosowaniu planu pielęgnacyjnego do konkretnych potrzeb włosów.
Jeśli potrzebujesz więcej wskazówek, jak prawidłowo zadbać o swoje włosy i osiągnąć jak najlepsze efekty, to zapraszam Cię do oglądania kolejnych filmów. Do usłyszenia!